Gołdap jest niewielkim miastem w województwie warmińsko-mazurskim. Kilka kilometrów od granicy z obwodem królewieckim, czyli z Rosją. Leży nad jeziorem o tej samej nazwie, czyli jeziorem Gołdap. W centrum miasta stoi katedra Najświętszej Maryi Panny Matki Kościoła. Wygląda na nowoczesną, ale liczy już ponad czterysta lat. Zniszczenia wojenne sprawiły, że znaczna jej część musiała być odbudowana. Gołdap jest też miastem uzdrowiskowym. W części zdrojowej stoi między innymi bardzo duża tężnia. Do Gołdapi możecie także przyjechać zimą na narty. Na stoki o każdej porze roku zaprasza piękna góra. Rozciągają się z niej ładne krajobrazy, a na szczyt wjedziecie wyciągiem krzesełkowym. Ciekawostką na pięknej górze jest też kawiarnia obrotowa, w której poczujecie się jak na karuzeli. Kręci się bardzo powoli, ale co chwilę widzicie inny pejzaż za oknem. Z Gołdapi warto pojechać do małej miejscowości Rapa. Znajdziecie tam niezwykły grobowiec w kształcie piramidy. Spoczywa tu rodzina bardzo bogatego barona Fahrenheita. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.